Proszę Państwa, zacznijmy od cytatu tę konferencję prasową. Jeśli Ukrainie nie uda się obronić swojej niepodległości, nie będziemy mieli wyboru, będziemy zmuszeni przystąpić do konfliktu. Te słowa wypowiedział ambasador RP we Francji Jan Emeryk Rościszewski w wywiadzie dla francuskiej telewizji. Są to słowa, szanowni państwo, absolutnie skandaliczne. Są to słowa sprzeczne z polską racją stanu. Są to słowa świadczące o tym, że pan ambasador żyje w jakiejś alternatywnej rzeczywistości, w której Polska wręcz powinna przystąpić do wojny ukraińsko-rosyjskiej. Jest to wypowiedź skandaliczna i dlatego Konfederacja żąda, żeby pan ambasador został natychmiastowo odwołany z funkcji. Ambasador Rościszewski do dymisji, dlatego że w polskim interesie narodowym jest oczywiście organizowanie międzynarodowego wsparcia dla Ukrainy, ale w polskim interesie narodowym nie jest rozbrajanie się na rzecz Ukrainy, a na pewno nie jest w polskim interesie narodowym przystępowanie do toczącego się konfliktu. To są słowa złe, słowa szkodliwe, słowa, które narażają polskie bezpieczeństwo. To są słowa, które nigdy nie powinny paść z ust polskiego ambasadora. Żądamy dymisji ambasadora Rościszewskiego. Oddaję głos Krzysztof Bosak.
Szanowni Państwo, nie jest tylko ręce załamać nad kadrami polskiej dyplomacji z rozdania rządu PiS. Nie chcą korzystać z zawodowych dyplomatów, a kiedy już dobiorą ambasadorów, to okazuje się, że ci ambasadorzy plotą, co im ślina na język przyniesie, mówią nie to, co powinni. No i nie jesteśmy później na arenie międzynarodowej traktowani poważnie. Innym świadectwem niż wypowiedź ambasadora Rościszewskiego, która wywołała swoją drogą sensację w internecie i którą następnie ambasada musiała prostować, że ambasador tu źle zrozumiany, że wyrwane z kontekstu, literalna wypowiedź ambasadora, okazuje się, że nie oddaje stanowiska polskiej dyplomacji, ale to media winne, a nie sam ambasador. Bądźmy poważni, jeżeli wypowiedź ambasadora trzeba prostować, to znaczy, że nie zna się na swojej robocie, a jeśli nie zna się na swojej robocie, to znaczy, że nie powinien jej wykonywać. Natomiast to nie jedyny przykład takich dyplomatyczno-negocjacyjnych katastrof. Inny to sytuacja z migami. No przecież jeszcze niedawno, kilka tygodni temu słyszeliśmy, że państwo polskie nie rozważa przekazywania samolotów, że to byłoby niebezpieczne, a na pewno nie w sytuacji, kiedy Amerykanie nie zrekompensują nam tych samolotów. Okazuje się, że jesteśmy jedynym państwem, które <laughs> negocjuje w dół. Z każdym kolejnym tygodniem chce posunąć się coraz dalej, za coraz mniej. Słowacja wywalczyła sobie rekompensatę i ma zamiar przekazać jakieś samoloty. Polska żadnych rekompensat zapowiedzianych nie ma. Minister I rzecznik rządu Piotr Müller w mediach negocjuje w dół, sam poddając wytłumaczenie naszym partnerom na arenie międzynarodowej, mówiąc, że Polska w zasadzie rekompensaty już otrzymała, a w jaki sposób? No płacąc sobie za uzbrojenie, które sama po rynkowych cenach kupuje. To jest komedia, to jest niepoważne i to jest rozbrajanie państwa polskiego bez zdolności uzupełnienia tych zasobów, tego uzbrojenia w jakiejkolwiek przewidywalnej perspektywie. Polska ma jasne stanowisko w sprawie napastniczej wojny Rosji na Ukrainie. Nie chcemy, żeby Ukraina wpadła w ręce Putina, natomiast to nie znaczy, że z Polski należy oddać wszystko. Musi być w tym jakiś umiar, musi być w tym jakaś strategia. Jeżeli w jednym tygodniu, w jednym miesiącu rząd mówi, że nie rozpatruje przekazania samolotów i dementuje informacje strony ukraińskiej, to ten rząd prezentuje się zupełnie niepoważnie, kiedy bez żadnych dodatkowych argumentów negocjacyjnych zmienia swoje stanowisko i licytuje w dół. Co usłyszymy za kolejny miesiąc, że oddajemy F-16 i jeszcze do tego dopłacimy? No naprawdę, szanujmy się. Szanujmy się, wówczas sami będziemy szanowani. To jest podejście Konfederacji. Polityka międzynarodowa zawsze jest sferą działań i relacji transakcyjnych. Oczywiście można to maskować idealistycznymi hasłami, ale ostatecznie każdy patrzy na swoje bezpieczeństwo, na swoje interesy. I kwestią polskiego bezpieczeństwa jest nie tylko to, żeby Ukraina nie wpadła w łapy Rosji. Kwestią polskiego bezpieczeństwa jest też to, że jeżeli wynik tego konfliktu nie będzie pozytywny, to żeby Polska nie została rozbrojona, żeby Polska nie została po prostu sama na pastwę napastniczej, zbrodniczej Rosji. A wypowiedź ambasadora polskiego we Francji niestety do tego prowadzi, bowiem gdyby Polska jednostronnie przystąpiła do wojny, to sojusznicy natowscy nie muszą w takiej sytuacji czuć się zobowiązani udzielić Polsce pomocy. Przypomnijmy, że właśnie traktat północnoatlantycki zobowiązuje do pomocy, nie do bezpośredniej interwencji zbrojnej, ale do udzielenia pomocy w sytuacji, gdy się jest napadniętym, nie w sytuacji, gdy się do innej wojny nie swoje jakieś państwo włącza. Te wszystkie rzeczy Konfederacja podnosi, bo jest zatroskana o polską rację stanu i żadna poprawność polityczna, i żadne pohukiwanie, i żadne straszenie nas, i żadne dyscyplinowanie, że o czymś nie wolno mówić, nie powstrzyma nas przed mówieniem prawdy. Jeżeli polscy urzędnicy, polscy liderzy, polski premier, minister obrony narodowej, ambasador czy nawet prezydent będą wprowadzać opinię publiczną w błąd, to my będziemy mówić o tym otwarcie i nic nas przed tym nie powstrzyma. Czy mają państwo pytania? Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.